Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Stanisław Torbus, Stowarzyszenie Nasz Samorząd z Tarnowskich Gór. Dzień dobry.
Szanowanie, kłaniam się Państwu. Witam Panie redaktorze.
Nasz Samorząd, czyli czyj?
Nasz samorząd, czyli przede wszystkim mieszka- mieszkańców Tarnowskich Gór oraz tych, którzy działają w organizacjach pozarządowych, bo ta cała idea, która leżała u zarania założenia Stowarzyszenia Nasz Samorząd, polegała na tym, żeby działacze skupieni w licznych organizacjach pozarządowych w Tarnowskich Górach mieli swoich przedstawicieli w samorządzie lokalnym, zarówno powiatowym, jak i miejskim. Dlatego, że no, przykład naszych Tarnowskich Gór jako niedużego miasta, ale specyficznego z pewnym urokiem oraz charakterystyką wyróżniającą nas na tle innych śląskich miast, pokazuje też to, że bez przełożenia, bez przedstawicieli własnych w samorządzie lokalnym bardzo ciężko realizować pewne inicjatywy tylko z zakresu, z pozycji organizacji pozarządowych. Dlatego to stało za założeniem Stowarzyszenia Nasz Samorząd oraz walką o to, żeby wprowadzić własnych reprezentantów do Rady Gminy i Rady Powiatu.
A co w tej Radzie Gminie, Radzie Gminy i Radzie Powiatu chcielibyście zrobić? No tak z perspektywy osoby nie mieszkającej w Tarnowskich Górach, która raz na jakiś czas do miasta przyjeżdża. No, zdarzyło mi się na przykład przyjechać w niedzielę i zobaczyć, że na, na rynku dużo osób siedzi w restauracjach, są ludzie, którzy spędzają wolny czas. Generalnie wiele śląskich miast w niedzielę na rynkach świeci pustkami, a w Tarnowskich Górach jest tak jakoś przyjemnie. Z perspektywy przyjezdnego.
Wyjątkowo, prawda, klimat, jeśli jest u nas. Tak, to prawda, że Tarnowskie Góry są, tak jak to powiedziałem na początku, my mamy swoją specyfikę, którą bardzo pielęgnujemy, to znaczy kierunek rozwoju Tarnowskich Gór już wskazał nam też organizacja pozarządowa, mianowicie Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. To znaczy ten kierunek oparty na rozwoju nie ciężkiego przemysłu, ale właśnie usług podlanych sosem kultury, podlanych sosem wydarzeń o charakterze edukacyjnym, ale też kulturalnych. I ten klimat takiego właśnie, to jest bardzo szumnie nazywane, ale hasło jest wyjątkowo chwytliwe, małego Krakowa Śląska jakby przyjęło się. I jakby kierunek, w którym my idziemy jako nasz samorząd i nasi przedstawiciele, też jest tożsamy z tym, które wyznaczyło nam Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej, załatwiając nam tytuł UNESCO, znaczy rozwijać, rozwijać ten zakres usług, rozwijać te, te usługi zarówno kulturalne, jak i turystyczne. Idealnym punktem takiego odniesienia jest ta tak zwana weekend, turystyka weekendowa. To jest nasz cel, żeby faktycznie, żeby to miasto stało się destynacją dla innych śląskich miast, mieszkańców innych śląskich miast, chociażby na weekend. Niech to będzie, zaczniemy od tego weekendu, niech tak się stanie. Niech to miasto żyje z turystów weekendowych. I to jest ten kierunek, który chcieliśmy obrać i który, którzy nasi działacze też wierzą. Tutaj nie ma co wywalać otwartych drzwi, dlatego że tak jak powiedziałem, już, już działacze ze Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej wskazali na ten kierunek. Po prostu trzeba odpowiednio tym kierunkiem, w tym kierunku podążać.
Mhm. No to jakie macie takie konkretniejsze obiekcje wobec obecnego burmistrza Arkadiusza Czecha, który zarządza Tarnowskimi?
Znaczy na pewno nie wykorzystanie potencjału UNESCO, które dało nam ten tytuł. To jest ewidentnie, to się od razu rzuca w oczy, żeby, że należy to, to wykorzystywać. Załóżmy na przykład pierwszy taki, ale bardzo namacalny propozycja. Jeśli chcielibyśmy zorganizować w Tarnowskich Górach koncert gwiazdy z pierwszych stron gazet, ale oczywiście polskiego, polskiego zespołu, nawet nie ma możliwości zorganizowania, nie ma takiej sali, która by mogła pomieścić odpowiednią gwiazdę w taki sposób, żeby to się organizatorom opłacało. To jest rozwój infrastruktury jakby naokoło tego, o czym mówimy. To się wiąże z, z szeregiem inwestycji i działań, które mają na celu jakby wykorzystanie tego potencjału i pójście w tym kierunku, którym, o którym wspominałem na początku.
Mhm. Czy w sytuacji, to jest chyba najbardziej znienawidzone pytanie do wszystkich kandydujących w wyborach samorządowych, jeżeli okaże się tak, że na przykład nikt w Radzie nie będzie miał po wyborach większości, to i dojdzie, będzie musiało dojść na przykład do współpracy z panem burmistrzem Czechem, to jakie postulaty na pewno chcielibyście, żeby znalazły się w jakiejś umowie koalicyjnej? A inaczej zadając pytanie, jakie postulaty są dla was najważniejsze, których nie oddacie?
<laughs> I, znaczy, i tutaj trzeba znowu spojrzeć na specyfikę Tarnowskich Gór, także dlatego, że Tarnowskie Góry to jest, znajdują się w powiecie ziemskim, nie w powiecie grodzkim. Współpraca pomiędzy samorządem powiatowym a samorządem gminnym jest kluczowa dla harmonijnego rozwoju tego regionu. I ta współpraca jest absolutnym priorytetem. I to się powinno znaleźć na, obojętnie z kim będziemy rozmawiać, czy z burmistrzem Czechem, czy z jakimkolwiek innym burmistrzem, to jest priorytet, bo temat szpitala jest tematem, który mimo że jest w gestii powiatu tarnogórskiego, to jest tematem, który dotyka wszystkich mieszkańców. Podobnie jeśli chodzi o współpracę w zakresie infrastruktury drogowej, to też jest klucz. Znaczy trzeba wesprzeć powiat w niektórych działaniach, dlatego że siłą rzeczy tak jest skonstruowana ustawa samorządowa, że te, nie boję się tego przyznać jako członek zarządu powiatu, że powiaty ziemskie panu premierowi Buzkowi nie wyszły, zwłaszcza jego finansowanie. Ale mieszkańców nie obchodzi, czy dziura w drodze jest w drodze powiatowej czy gminnej, ona po prostu jest dziurą, którą trzeba załatać. I ta współpraca jest absolut, pomiędzy samorządami jest absolutnym priorytetem i znajduje się na pierwszym miejscu naszego, naszej umowy koalicyjnej, tej hipotetycznej, o której pan mówi.
To, to jeszcze nie wybrzmiało w naszej rozmowie, ale kto będzie waszym kandydatem na burmistrza?
Już się pojawiają pewne spekulacje, natomiast ogłoszeniem kandydata na burmistrza wstrzymujemy się do jeszcze przez kilka dni. Pan, panie redaktorze, pan wybaczy, mimo olbrzymiej sympatii, wolałbym, żeby to zabrzmiało z ust kandydata na burmistrza niż z moich.
A czy e, jacyś zaskakujący e, liderzy list się pojawią e, wyborczych, czy raczej to są działacze, którzy u was już działają? Czyli krótko, czy szukaliście jakichś nowych koalicjantów, jakichś nowych nazwisk do, na, na, na listy wyborcze, czy to są osoby, które już działają z wami od dawna?
Nie, to od razu uci- ucinam takie spekulacje. Nie, nie mamy żadnych transferów politycznych, jakby spadochroniarzy z innych ugrupowań politycznych, którzy będą u nas otwierali listy. Absolutnie nie. Nasza specyfika naszego stowarzyszenia, no to jest, o ile inne ugrupowania mają target w postaci trochę starszego elektoratu, tak naszymi przedstawicielami jest pokolenie trzydziesto-czterdziestolatków. I, i takie, tacy liderzy będą otwierali u nas listy. Tutaj raczej niczego nowego Państwo z naszej strony i spektakularnych transferów się nie spodziewajcie. My jesteśmy po prostu stowarzyszeniem lokalnym, które ze względu na to, że tak samo jak to miasto, tak my się zmieniamy, jakby pokolenie trzydziesto-czterdziestolatków już dochodzi do, do głosu i takich ludzi wystawiamy jako naszych liderów. Ludzi, którzy mają problemy w postaci tego, że nie mają miejsc w żłobkach, w postaci tego, że jest utrudniony dojazd do większych zakładów pracy, w postaci wielu innych problemów, jak nie wiem, przedszkola, infrastruktura miejska. To są problemy, które, które nas dotykają i z którymi również idziemy na sztandarach, dlatego że no to, to nas boli po prostu. To nas boli, a że przedstawiamy już nowe pokolenie, przedstawiamy też nowy punkt widzenia. I to jest siłą rzeczy naturalna wymiana pokoleniowa, która, która w tym mieście następuje i my jesteśmy jej głosem.
Czy nie sięgnęliście na przykład po e, e, obecnie mającą trochę więcej czasu byłą posłankę Barbarę Dziuk, która mogłaby pociągnąć waszą listę?
Nie, nie sięgnęliśmy, nie sięgnęliśmy, <laughs> nie zamierzamy tego robić. My jesteśmy stowarzyszeniem lokalnym i bardzo pilnujemy tego, żeby nikt nam nie przylepił żadnej łatki partyjnej. Do nas przychodzą ludzie, którzy nie chcą mieć tej łatki partyjnej. My to rozumiemy i my to akceptujemy i sami też jej na siebie nakładać nie będziemy, no bo to jest no, strzał w stopę przez głowę. Te popularność poszczególnych partii, ona przychodzi i odchodzi, natomiast zapotrzebowanie na działaczy lokalnych i na organizacje pozarządowe i na te społeczeństwo obywatelskie, które, które w tym mieście ma się całkiem dobrze, jest stałe i my chcemy być po prostu tego głosem, a musimy być w tym wiarygodni, więc nie, nie mamy żadnych transferów politycznych z innych ugrupowań politycznych oraz nie mamy żadnych łatki partii politycznych.
To kiedy można się spodziewać pierwszych ogłoszeń po zarejestrowaniu komitetu, czy już coś wcześniej?
Liczę na to, że na początku przyszłego tygodnia wszystko będzie już wiadome.
Stanisław Torbus był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panie redaktorze za rozmowę i państwu za wysłuchanie naszej rozmowy.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.